W liceum imienia Adama Mickiewicza do matury próbnej przystąpiło ponad sto osiemdziesięcioro uczniów. Jest to jeden z kilku egzaminów wewnętrznych w szkole, który ma przygotować uczniów do właściwego egzaminu dojrzałości.
Mamy pierwszą próbę już we wrześniu, na przełomie września-października. Kolejna próba jest wewnętrznie przeprowadzana właśnie na przełomie grudnia, stycznia. I jeszcze ostatnia przymiarka ma miejsce w kwietniu pod sam koniec. Uczniowie jeszcze korzystają z arkuszy i z tej bazy, którą mamy. I to najczęściej dotyczy tych uczniów, którzy nie przystąpili do egzaminu próbnego, bądź tych, którzy w tym przedmiocie, przedmiocie dodatkowym nie korzystali w tej chwili z tej oferty, która jest realizowana.
Szkoła korzysta z propozycji zadań wydawnictwa pedagogicznego Operon, Okręgowej Komisji Organizacyjnej oraz Banku Zadań Arkuszy Egzaminacyjnych. Zdaniem nauczycieli wychowankowie są dobrze przygotowani do egzaminu dojrzałości. Młodzież także nie zdradza obaw.
W szkole trzy lata uczyłam się w klasie matematyczno-fizycznej z rozszerzonym programem matematyki, więc wydaje mi się, że takie przygotowanie, jakie, jakie oferuje nam nasza szkoła, jest wystarczające, żeby napisać maturę w sposób zadowalający.
Tegoroczna próbna matura przebiegła bez problemów. Uczniowie pisali egzamin pod czujnym okiem komisji. Nauczyciele nie zaobserwowali żadnych podejrzanych zachowań.
Nasi uczniowie nie ściągają. To są bardzo zdolni uczniowie, nie potrzebują ściągać. Opierają się tylko na własnej wiedzy.
Na pogłębienie już zdobytej wiedzy młodzież ma jeszcze kilka miesięcy. Do właściwego egzaminu dojrzałości maturzyści przystąpią w maju. Matura składa się z dwóch części. Młodzież musi obowiązkowo przystąpić do egzaminu ustnego z języka polskiego i wybranego nowożytnego oraz stawić się na egzaminie pisemnym z języka polskiego, nowożytnego, a także wybranego przedmiotu dodatkowego. O zdaniu egzaminu dojrzałości decyduje skala procentowa. Maturzysta zda egzamin, jeżeli z każdego przedmiotu otrzyma co najmniej trzydzieści procent z możliwych do uzyskania punktów.